Jak powiedział John Kennedy po lądowaniu Apollo 11 na Księżycu, robimy to nie dlatego, że to jest łatwe, ale dlatego, że jest to trudne. Nie boimy się wyzwań. Ten obiekt, jak i technologia, która produkuje, jak technologie, które inwestor stosuje, wymagają podejścia równie kreatywnego dla przemysłu budowlanego. Dlatego wykorzystaliśmy przy tej realizacji wiele innowacyjnych rozwiązań. Pierwsze to pierwsza w Polsce innowacyjny system klimatyzacji całej hali z wykorzystaniem zasad termodynamiki, grawiwentów, takie innowacyjne rozwiązanie. Można to na naszej stronie poczytać więcej. Dodatkowo pierwsza wzmocnienie w Polsce metodą mass mixing pod maszyny miernicze fundamentu, jak i pierwsze w Europie wzmocnienie ścian wykopu, jak i wzmocnienie pod fundamenty olbrzymich maszyn, które będą tutaj produkowane w tej firmie, w technologii z wykorzystaniem kolumn DSM. Innowacyjność również polega na pełnej automatyzacji, mapowaniu temperatur tego obiektu. To są tylko niektóre tak, rozwiązania, które wprowadziliśmy dla spełnienia oczekiwań tej realizacji. Uważamy, że przyszłość budownictwa to właśnie energooszczędność takich obiektów i tych rozwiązań, jak i przede wszystkim nowe technologie, które wdrażamy w naszej firmie, aby sprostać ciągle rosnącym wymaganiom. Dziękuję bardzo.